Grażyna, jestem w domu.
Się usiądę też.
Grażyna?
Gdzie jest Grażyna?
Grażyna, jestem w domu. Jest obiad.
Bo sprawdzimy.
Panie, pan się zgubił, kurwa.
Co się stało?
O.
A kim pan jest?
Panie psialicjancie!
Co pan robi w moim domu? Czy posuwa pan
Panie
To komenda jest policji,
moją żonę?
psialicjancie!
komenda policji, panie.
Co?
Przepraszam bardzo.
Jaka kolej? Przecież ja tu mieszkam, kurwa.
O, wszystkiego najlepszego, przyjacielu.
Jak pan mieszka na komendzie?
Przepraszam, przepana.
Przecież ja tu mieszkam, kurwa.
Przepraszam.
O.
Pan jest policjantem?
Jestem, jestem.
Panie psialicjancie!
A, przepraszam.
Dzień dobry.
Gdzie o to chodzi, kurwa?
O, jestem w domu, Grażyna.
Ma pan...
Ty, co jest, kurwa? Czemu pan się odbił?
Obieraj kartofle, kurwa.
Dzień dobry. Ja jestem nowym szeryfem.
Przepraszam, panie policjancie.
O kurde.
Proszę, panie policjancie. Panie policjancie.
Podchodź do mnie. Nie podchodź.
No to przepraszam. O, kurwa. Wódka mi się odbija.
Co wy ty odpierdalacie, kurwa? Skurwysyny.
Przepraszam. Dobra, już sobie stąd
Przepraszam, bo ja chciałem wytłumaczyć,
Wynocha.
idę.
prze pana. Mogę wytłumaczyć?
Dobra, już idę. Kurde, czekaj.
Dobra, kotlety robimy, kurwa. Który pierwszy chce robić?
Nie, przepraszam.
No co się stało teraz?
Przepraszam.
O, dobra.
Panie policjant, ja mam prośbę.
Macie 5 sekund, albo z was schabowe zrobię, kurwa.
Kurwa, przepraszam.
Ale
5 sekund. 4, 3,
ten padł. Dobra.
Grażyna,
Ała, ała.
2.
co z moim obiadem?
Ała,
Pan
Wyjebałem się.
kurde.
wychodzi stąd.
Ja pierdzielę.
Co pan robi w moim domu? Kurwa, grożą mi w moim własnym domu.
Proszę stąd wyjść, to nie jest pana dom.
Ała, o Jezu.
Pierdolę. Idę do burdelu. Grażyna, masz przejebane.
Kurwa, muszę się złapać. Ja pierdolę.
Ała.
Kurwa.
Kurde, co jest?
Ja nie wiem, co się dzieje.
Dawaj za nim, dawaj za nim, dawaj za nim. Kurde, zamknął.
Przepraszam. Panie policjancie.
Gdzie jest Grażyna?
Czekaj, wjadę głową.
Ała.
Panie komendancie.
I cyk, ała, o kurde.
Pan nie strzela, bo...
Ała. Moja głowa. Ała.
Panie policjancie.
Dlaczego on jest taki kozak przez okno?
Pan nie strzela, ja się poddaję. Ja się poddaję.
Ale zjemy jeszcze flaszkę.
Przepraszam. Ja mam pytanie, proszę pana.
O kurde.
Bo ja mam pytanko.
Jezu.
Panie policjancie. Ma pan...
Czemu mówi do mnie, że jestem kozak przez szybkę? To chodź, kurwa.
Mam, proszę pana, bo ma pan może alkomat?
Kozak spałą, a ja nic nie mam i co?
Ma pan alkomat?
Ja tam...
Przyszedłem do domu, mój obiad, kurwa.
Zakład o stówę... Zakład o stówę? Zakład o stówę, że ja tam wejdę? Patrzcie.
Gdzie?
I cy... O Jezu, ała!
Ja też chcę.
Ała!
O, kurwa, trzymaj mnie.
Kurde, ała.
Trzymaj. O kurwa, małą w ręce. Dobra, nie ma co.
Dobra, jeszcze raz.
Idę jeździć pijany po ulicy.
Do trzech razy sztuka.
No, dobra.
Czekaj, że to ja panu wpierdolę zaraz.
Ała, kurde, pośliznąłem się.
Dobra, chciałem...
Kurde.
Dobra, skoro pan twierdzi, że jest pan policjantem, to proszę mi pokazać swoją odznakę.
Ała. Poczekamy.
A co jest koncert życzeń, proszę pana? Proszę stąd
Czy?
Nie, no widzi pan, jest pan dla mnie nieuprzejmy.
wypierdalać.
Pan nie jest policjantem, pan
Chodź.
Jestem nieuprzejmy, bo pan jest pijany i śmierdzi menelem tutaj.
puka moją żonę. Pan puka moją żonę na
HWDPJP.
Śmierdzi żulem, wyjazd za drzwi albo cię odholuję, kurwa.
pewno. Ej, tylko nie żulem.
Śmierdzi, pu.
To mogę dmuchnąć w alkomat?
Pu, śmierdzi.
No nie wiem, czy mogę prowadzić w tym stanie.
Zesrałeś się, śmierdzi. Wyjazd z mojej komendy, bo śmierdzi żulem, słyszysz?
A kim pan jest? Jest pan komendantem?
Nie, jestem kurwa strażakiem.
Strażakiem? Kurwa, a gdzie twój wąż?
No, pan wyjdzie, bo śmierdzi.
A gdzie twój wąż, strażaku?
Dobra, wychodź, bo cię spałuję, kurwa, śmierdzi żulem.
Kurwa, nie, nie, bo mi wsadzisz to palec w dupę, kurwa. Idę, kurwa, pojadę gdzieś, chuj. Ech. Kurwa, z własnego domu wyjebali, chamstwo jak w państwie. Halo? Ty! Ty! Halo, panie! Nie mów pan, że pan też puka Grażynę. Bo się wkurwię.
Co?
No bo kurwa, przyszedłem do domu, to jest mój dom przecież. A mi tam wygonił jakiś cymbał i mi powiedział, że to jest komenda.
Gdzie jest pana dom?
No tutaj, tu, po tych schodkach tam.
Gdzie jest pana dom?
Że ja tam mieszkam.
To jest komenda.
Jaka komenda? Przecież to mój dom, tam kurwa Grażyna mi robi cały czas kotlety mielone.
Przyszedłem do domu, chciałem zjeść Mielonidasa i kurwa chuja dostałem.
Komenda.
Nie chciał spałować jakiś kurwa.
<laughs> To jest komenda.
Jaka komenda, panie. Czekaj, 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 ci się przyjrzę.
Komenda. Komenda miejska.
Czekaj, się przyjrzę.
To jest miejsce, w którym pracuje policja.
Ty no wyglądasz, nie wyglądasz tak, żeby Grażyna na ciebie poleciała, no to fakt.
Ała, pan mnie...
A czym przyjechałeś mi pokaż.
A tym.
Policja. O kurwa, policja. Nie wiem, że moją żonę pukają policjanci, bo się wkurwię.
Nie, no co ty.
Nie, no nie wierzę.
No nie.
Dobra, to wsiadam do swojego auta i jadę w trasę dalej. Co jeszcze tylko chlapnę coś na drodze, na drogę.
Dobra.
No i można jechać. Pan następny do Grażyny przyjechał. Ja pierdolę, ona to ma klientów. Ja pierdolę.
<laughs>
Kurwa. Kurwa. Wszyscy mi kurwa pukają żonę, ja pierdolę, jebać kurwa. Kurwa.